Oj, oj, oj. Nie. Nie, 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 nie. Nie, myję się. Nie chcę. Nie chcę. Nie, zostawiam go. Chodź. Tu weź. Tu, tu, tu. Tu. Nie. No. No, o Jezu. O Jezu. No Micha, no, no idealnie na ciebie, wiesz? Ajajaj. No chodź. Nie, nie. Ola Jusiu. No chodź tu, chodź, chodź, chodź. No chodź. Tu, o. Tu się baw. Oddaj, oddaj. Gdzieś jest pęknięte, no. Chomik. Ja mam ci jedzenie? A. O. Chomik. Tu patrz. O, o. No, o. O Boże, teraz jak jest dziura, to tak, to zaraz tu będziesz się zajmował.
Nie? No daj. Daj, pęknę ci. Daj, pęknę ci. Pęknę ci orzeszka. <laughs> No, <clears throat> ja wiem, chcesz pomóc, tak? No dobra, masz. No, no, trzymaj tutaj, tak, trzymaj. Tylko nie po, nie po palcach. Oj ty. Ej, nie, nie. Nie, bo sobie coś zrobisz. No. Słuchaj, gościu. Oj, oj, oj. Oddaj. Oddaj. No dobra, rób sobie co chcesz. Poddaję się. O Jezu, dotknęłam dupkę. Widzisz? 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 I się nie zajmujesz. I się znudziłeś. Haha. Patrz. Nie, oddaj, oddaj, oddaj. <laughs> Gdzie masz? Co zrobił arbuz z orzeszkiem? Powiedz, co zrobił z orzeszkiem. Ej, zjadłem orzeszka. No, tu mam orzeszka. O, tu, tu. Widzicie? Tu jest orzeszek. Tu. O, tu. <laughs> Tak, idź, idź, idź do klatki w ogóle. Już, już, idź. Chodź, chodź. No idź, idź. Idź do klatki. Idź. Tam, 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 tam. Tam, do klatki.